Witam serdecznie, moim gościem Wojciech Janur, Sandecja Old Boys.
Dzień dobry.
Wojtek, dzisiaj remis. Remis w ostatniej końcówce tutaj zdobywacie tego gola na ten jeden punkt. Jak to jest cenny punkt? Czy to remis sprawiedliwy?
Myślę, że tak. Mecz był wyrównany. Ogólnie drużyny gdzieś tam blisko siebie w tabeli zajmują lokaty. Więc remis myślę sprawiedliwy. Co prawda przegrywaliśmy dwoma bramkami, ale jednak gdzieś ten charakter wychodzi. Potrafimy gdzieś to dociągnąć później ten wynik, żeby był bardziej, bardziej korzystny i okej, cieszymy się z punktu i dalej, jedziemy dalej.
Jak się dzisiaj zaprezentowali wasi rywale?
Bardzo dobrze, no solidna drużyna, młode chłopaki, no mają zdecydowanie więcej siły niż my, no u nas jednak tych leciwych panów jest więcej, więc widać, że po prostu dziś ta druga połowa zawsze jest trochę słabsza, ale dzisiaj rzeczywiście wyciągnęliśmy z 3-1 na 3-3, duży szacunek dla tych starszych panów.
Grałeś w piłkę, fajna kariera piłkarska. Pytanie, dzisiaj podchodzisz do rzutu karnego, pewniaczek, strzał taki piękny, że pytam, czy to ty zawsze byłeś taki egzekutorem, że dzisiaj to tak pięknie wyglądało?
Starałem się brać gdzieś tam ciężar w piłce seniorskiej na siebie, nie zawsze się to udawało, nieraz pewnie ktoś jak będzie oglądał może ten wywiad, to będzie się śmiał i przypomni sobie niejedne punkty stracone przeze mnie, ale czasami też się strzeliło, więc gdzieś tam nie, takiej odpowiedzialności nie boję się wziąć na siebie i dzisiaj się udało fajnie.
Pierwsza runda za nami, 9 kolejek rozegranych, przed nami miesiąc przerwy, potem przystępujemy do rundy rewanżowej. No wiadomo, że pewnie nie będziecie zadowoleni z tych wyników, ale spodziewałeś się, że ta pierwsza piątka będzie osiągnięta, a tutaj taka niemiła niespodzianka?
Myślałem, że tak, myślałem, że w tej pierwszej piątce się znajdziemy, jednak luki kadrowe przez cały ten sezon i myślę, że tutaj to wszystko gdzieś to na to się zważyło, że jednak mamy taką pozycję nie inną. No, brakowało nas w kilku meczach takich kluczowych, gdzie mieliśmy tych przeciwników gdzieś tam blisko siebie w tabeli. Brakowało drużyny, kontuzje, nieobecności, no i te punkty gdzieś tam pouciekały. No ale nic, no jest ta teraz grupa spadkowa, będziemy tutaj grać z tymi drużynami gdzieś tam z niższych lokat i musimy punktować i walczyć o to, żeby się w tej lidze utrzymać.
Dziękuję za wywiad i życzę udanych wakacji.
Dzięki.